Dziś przeprowadzę Cię przez proces, który naprawdę otwiera oczy. Zacznijmy od pytania, które potrafi zburzyć iluzję w kilka sekund. Dlaczego jeszcze tego nie mam? Weź kartkę, zapisz dokładnie to, czego chcesz. Chcę związku, w którym jestem kochana, kochany. Chcę pracować z pasją i dobrze zarabiać. Chcę być wolna, wolny. A potem pod tym jednym zdaniem napisz, dlaczego jeszcze tego nie mam? Nie zatrzymuj się na pierwszej odpowiedzi, pisz dalej, bo dopiero w trzecim, czwartym zdaniu wychodzi prawda. Bo boję się bliskości, bo nie wiem, kim jestem bez walki, bo nie umiem być szczęśliwa, szczęśliwy na spokojnie. Kolejną bardzo ciekawą metodą jest lustrzana konfrontacja. Stań przed lustrem i spójrz sobie w oczy. Powiedz na głos, czego pragniesz, a potem zadaj sobie pytanie, czy ty naprawdę wierzysz, że to dla ciebie jest możliwe? Zobacz, co się pojawi w twoich oczach, w ciele, w głosie, bo twoje ciało dokładnie wie, kiedy kłamiesz. Eksperyment przyszłości. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że właśnie to masz. Masz te pieniądze, masz to życie, jesteś z tą kobietą, z tym mężczyzną i teraz przyjrzyj się swoim emocjom. Czy pojawia się niepokój, strach, że zaraz to stracisz, uczucie, że to nie jest twoje? To są właśnie twoje blokady. One nie chcą tego życia, nawet jeśli ty mówisz, że go chcesz. Prawdziwa manifestacja zaczyna się wtedy, gdy jesteś gotowy, gotowa zobaczyć prawdę o sobie. Napisz w komentarzu, co dziś odkryłaś, odkryłeś, jaka blokada przyszła jako pierwsza. To może być pierwszy raz, kiedy naprawdę ruszysz z miejsca. Kliknij obserwuj, jeśli szukasz głębi, a nie pustych haseł.